Rozważmy taki scenariusz. Wszyscy twoi znajomi zapatrzyli się w jeden szczególny serial. Ty bronisz się jak możesz, że nie chcesz, nie masz czasu, nie zainteresuje cię pewnie. Jednak w pewnym momencie ulegasz i oglądasz pierwsze dwa odcinki. Wciąga cię. Oglądasz dalej. Nie wiesz, czemu tak się opierałeś, w zasadzie uznajesz, że serial jest wciągający i jest okej. Oglądasz wszystkie sezony. Ile razy tak miałeś z jakimś serialem, grą, gronem osób? Wiesz, dlaczego to tak działa? Przerwa między odcinkami, czy nawet przerwa na reklamę w trakcie odcinka pojawia się wtedy, kiedy pozostaje otwarta jakaś pętla. Zobacz, podobnie budowane są wszystkie wątki w serialach. Dlaczego? Bo w ten sposób można trzymać ludzi w napięciu. Dając im niedokończony wątek, robisz im niedosyt i sprawiasz, że nie mogą się doczekać tego, co dalej. Bluma Zeigarnik odkryła, że ludzie lepiej zapamiętują zadania, których nie zakończyli, niż te, które zakończyli. To, co trwa, pamiętamy lepiej niż... Dlatego wpisz swoje imię, wpisz adres swojej skrzynki, żebym wiedział, gdzie mam ci to wysłać i kliknij zapisz się na ten kurs. Odbierzesz cztery pliki M P trzy i jeden plik P D F, e-book, w którym znajdziesz techniki w rozmowach. Widzimy się po drugiej stronie. Zapnij pasy, bo będzie grubo. Pozdrawiam ciepło. Daniel Błaszczuk, psychokawiarnia kropka p l.